Yo, z tej strony BuriGie, witam w grze Two Worlds 2. Na start powiem wam, że ostatnio tak przemyślałem to, co ja w ogóle gadam w tych filmach. I zastanawiam się, co ja mam na myśli za każdym razem pod koniec filmu mówiąc dziękuję wam za odcinek. Tak jakbym dziękował wam za to, że ten odcinek w ogóle się pojawił, czyli dziękował wam za to, że nagrałem odcinek. Albo dziękuję wam za to, że go obejrzeliście, chociaż tego nie mówię, powinienem dziękuję wam, jeśli to obejrzeliście, ale jeśli tego nie obejrzeliście, to bez sensu, żebym wam za to dziękował. I takie powiedzenie dziękuję wam za odcinek w ogóle nie ma jakiegoś sensu. Jeśli jeszcze rozumiem, jakbym podziękował za odcinek Royowi, bo nagrał ten odcinek i ja go obejrzałem, ale dziękować wam za odcinek, który ja nagrywam, nie ma to sensu. I coś jeszcze mi tak wpadło. A i mówię do zobaczenia, do usłyszenia, hej. Do usłyszenia, okej, dobra, gadam do tego i wy mnie słyszycie. Może ja was nie słyszę, ale już pomijając. Ale do zobaczenia. Nie widzimy się w realu, przynajmniej nie ze wszystkimi się widzę, a też nie nagrywam filmików z kamerą w tle, bo nie widzę w tym większego sensu. Może jakieś horrory kiedyś pomyślę, chociaż nie mam kamery żadnej dobrej, ale takie filmy, które ja nagrywam, do zobaczenia. Część z was nie widziało nigdy mojej twarzy, może na tym filmiku informacyjnym, który usunąłem, ponieważ przypruli się, że użyłem tam na start z wydarzeń, czy z wiadomości takiego wstępu, takiego intra, że to nazwę. Jeden punkt umiejętności za otwieranie zamków, miło. A w zamku nic nie, znaczy w tym czymś nic nie było. Duża mikstura, bardzo fajnie. Coś jeszcze tu ciekawego jest? Chyba coś tam jeszcze widziałem. A to chyba mikstura na manę, tak, i to mniej interesujące. No i to było na tyle na razie z moich przemyśleń. Oprócz tego, jeśli się nie plączę i nie gadam jakichś bzdur bezsensownych, to wydaje mi się, że nadal nawet da się tego słuchać. To, co ja mówię. To jest wejście do studni, ale tam jeszcze jest kilka innych zamków i chętnie bym tam zwiedził wszystko. Ponieważ grzechem byłoby nie rozejrzeć się za jakimś darmowym lucikiem. Tak, tam byliśmy. Hello, jest drugie piętro. Na drugim piętrze może być lucik. Mikstura siły. Ja ich tych mikstur nie używam, ponieważ jakoś nigdy nie mam do tego głowy. Zresztą ja gram na trudnym poziomie, a ta gra i tak nie zawsze sprawia, znaczy rzuca mi jakieś wyzwanie większe, więc i tak jest w porządku. Czyżby rzeczywiście tu nic nie było oprócz jednej mikstury many? Na tej many nie wykorzystuję nigdy, to nie wiem. No i nie, coś tu jest. Mistrzowski zamek. Czy w mistrzowskim zamku coś będzie? Znaczy w mistrzowskim, w kuferze, w kuferze. Czy szafce zamknięte na mistrzowski zamek?
Otwarcie powiodło się. Okej, a co w środku? Pancerz Hahara. Dokładnie tak jak my mamy? Tak, tylko gorszy. Znaczy, czyli nie dokładnie tak jak mamy. Amulet. Wiedza plus 1, płatnerz plus 1. Okej, wiecie co? Amulet. A płatnerz mnie tylko interesuje. Nawet nie wiem, co to jest wiedza. Założę na każdym możliwym secie, znaczy uzbrojeniowym, ponieważ jak widzicie pewnie, nie mam i tak innego amuletu, a płatnerz po prostu nie będę chciał zmieniać seta, żeby coś zrobić lepiej, ulepszyć. Nie będę pamiętał pewnie. Tutaj chyba już nic więcej do zbadania nie ma, więc idźmy do tej studni. Nie tym się otwiera. Sprzedałem liścia tym drzwiom, po prostu ich nie lubiłem. Cold, Dark i tak dalej, to zapiszę grę na wszelki wypadek. Ale tu, jeśli nie będzie jakiegoś fajnego lucika, to będę bardzo niezadowolony. Ale jest jakiś kufer na mistrzowski zamek, a kufry najczęściej reprezentują sobą jakiś fajny lucik. Coraz lepiej otwieranie mi zamków wychodzi. A w środku pancerz Trumpa. Bo dużo słabszy od naszego i wygląda identycznie. Dajcie mi jakiś taki... Gdyby były takie tutaj tak samo wyglądające, znaczy tak samo, podobnie wyglądające zbroje jak skórzane, jak te z Wiedźmina drugiego, to bym zdał się w gacie, nie? To z Wiedźmina drugiego uwielbiałem je po prostu. Wszystkie wyglądały świetnie.
Shouldn't be here. I only need you to stop it long enough for me to break the seal. What seal?
Ten Kajnef wygląda zupełnie jak my. Jeśli my będziemy wyglądać tak starzy, to nie będzie śmieszny. Facet teraz nie wygląda najlepiej. Moim zdaniem tak jęczy, ponieważ ten czar zamienia tą wodę w taką lewatywę dla niego, wiecie, tak idą, tak, bo tak wchodzi ta woda tam, tak lewatywa, takiej dawno nie miałem. W ogóle na historii miałem taką ciekawą historię, że w starożytnym Egipcie, no wiem, już tak cię ta dłusko tak boli, że szok. Że w starożytnym Egipcie wierzyli, że lewatywa pomaga na wszystko. I wiecie, macie katar, lewatywka! Boli was głowa, lewatywka! Lewatywa nie jest przyjemna. Jeśli ktoś nie wie, co to jest lewatywa, to służę wam pomocą. Lewatywa to jest wodę się wstrzykuje do odbytu. Wodę z jakimiś tam minerałami chyba. Dokładnie się nie znam, bo nie jestem medykiem, żadnym dobrym, ale mniej więcej na tym to polega, że wiecie. Sobie w tyłek wstrzykujecie masę wody.
I dlatego myślałem, znaczy wydaje mi się, że to, co powiedziałem o tej lewatywie i tym typie, było dość śmieszne, szczególnie, że tej wody tak dużo jest tutaj, ale możliwe, że wszedł suchar życia, ale mniejsza, dobra. Ale wracając do powieści, w Egipcie podobno, wiecie, lewatywa była uznawana za dobry, dobry lek na wszystko, więc naprawdę sądzę, że jakby, nie wiem, kurczę, załóżmy ząb was bolał, to by wam strzyknęli dużo wody do dupy, nie? Wow, niechcąco, ale okej. A więc patrzcie, tamten mak robił sobie super lewatywę, a my po prostu otworzyliśmy, znaczy zakręciliśmy kołem i tyle. To jest logiczne myślenie, panie i panowie. Fajne te lokacje takie świątynno-podziemne, chociaż daleko im klimatem do na przykład Świątyni Śniącego z Gothica 1, czy choćby Dworu Idorat z dwójki. Irdorat, powiedziałem chyba Idorat niechcąco. Chodź, panie, zblokuję cię. Znaczy skontruję dokładnie. Samo blokowanie wiele mi nie przyda się na wiele. No i świetnie.
That's rich.
Zanim ruszę dalej, to zapiszę grę, bo może to być bardzo niebezpiecznie. I lecę dalej. Chodź tutaj, mistrzu. Wiecie, że czasami tak wczuwam się w gadanie i tak czasami z takimi odległościami nagrywam te odcinki między sobą, że ja nawet w sumie nie wiem, co ja robię, nie? Wiem, że chcemy ratować siostrę, ale dlaczego chodzimy po jakichś podziemiach i co my tu w ogóle się nauczyliśmy patrzeć i tak dalej, widzieć, to w ogóle nie kumam. Ja nie wiem, czy może lepiej ogarniać ode mnie tą fabułę, ale w innych nie, w innych grach jak nagrywam, to ogarniam, o co chodzi, tak? A w tym Two Worldsie jest jakoś tak trudno powiedzieć, tak rozmamłana ta fabuła, że ja nie ogarniam, co ja robię, nie? Idę po prostu przed siebie i tam, gdzie każe mi flaga iść. Ale ta gra mimo tego wszystkiego się podoba, chociaż ta fabuła naprawdę jest taka dość miałka.
You've been down here for weeks. People are asking questions, and I'm running out of answers.
I asked you to leave me to my work.
Gandohar, please. Enough of this. It's madness.
Ten Gandohar rzeczywiście wygląda fajnie. Mnie się nie udało zrobić takiej fajnej postaci.
You don't know madness.
Wow! Trochę jak Broly SSJ.
Ruins.
Takie zielone kulki rzucał. Broly z Dragon Balla, jakby ktoś nie kminił. Jak ktoś nie kmini w sumie Broly'ego z Dragon Balla, to get the fuck out. To jest kanał dla ludzi, którzy ogarniają Dragon Balla. Dragon Ball sensem życia. Nie można być prawdziwym mężczyzną, nie wiedząc, co to jest Dragon Ball. Co to jest Son Goku, Vegeta, Son Gohan, kurna, czy ktokolwiek inny.
Don't say I didn't warn you. Yeah.
Co to je? O mój Boże, to jest chyba to gówno, co ja się tak na arenie z tym męczyłem. Go, go, nyga. Nie jesteś odporny na nic, czyli masz wpierdziel od mojego super promiecza. Tak, może na arenie byłeś dla mnie wyzwaniem, ale ja się zmieniłem od tego czasu. Jestem teraz super potężny. Nie wiem, który mam poziom, zaraz sprawdzę w sumie. A poziom mam 30 już. Jeszcze na pięści złożę, żeby było śmieszniej. Dawaj. A coś robię na tej... A, widzicie? Jeśli chodzi o walkę na pięści, to jeśli ktoś kiedyś w Oblivionie spróbował tego, to wie, co to jest OP. Walka na pięści w Oblivionie wywracała przeciwnika, paraliżowała, on leżał na glebie, a my go nasuwaliśmy tym pięściami. Wydawało się to śmieszne, że podchodzi do nas przeciwnik opancerzony od stóp do głów w zbroje płytowe, ale nie, wywalone. Mamy pięści, więc jesteśmy prosami. Z powrotem do serca gardzieli. Dowiedzieliśmy się, co się stało. I rozumiem, że teraz mam pogadać z Kaynethem, który nam wytłumaczy, co w ogóle się potem stało, tak? A widzenie daje nam, że już rozumiem, że widzimy to, co się kiedyś wydarzyło. Możemy sobie po prostu zwiedzać te miejsca i dowiadywać się o historii Gandahora, która pozwoli nam po prostu znaleźć jakiś słaby punkt czy coś, nie wiem, nie rozumiem. Nie wiem, czemu ja mogę po prostu skopać dupy w walce mieczem łukiem, nie miałby szans przecież. No ale wiecie, nie może być za lekko, fabuła musi się toczyć. Gra jest fajna, bo jest dość długa. To nie jest typowy, znaczy to nie jest shooter tak typowy Call of Duty, że 4 godziny na razie. No i więcej wiedzy. Mamy serce, znaczy Gandahor ma czyjeś serce, nie wiem czyje. Kayneth żyje, więc to raczej nie jego serce. Zamienił serce w pioruny. Kozak. To może jego serce było? Nie, już koloryzuję. Co przywołałeś, mistrzu? Jakiegoś super złego boga. Śniącego przyzwał pewnie.
What have you done?
Śniący powrócił!
More than you could ever hope to.
A teraz się dowiemy dokładnie, o co chodzi.
Oh.
Nie, znowu tylko ten... Bez sensu. Dobra, mów, co się dokładnie tutaj stało.
You saw.
You And him.
Będę wyglądać tak jak ty? Serio kiedyś? Taki staruch?
How could you not know?
I was very young.
Łysy do tego?
I have tried to repay this debt, to do good with my life. Forgive me.
Spoko.
All of this could have been prevented.
I've paid a dear price for this, my boy. My sight is gone, my magic all but impotent. Take pity on an old man.
What was Gandalf?
To po tej lewatywie tyle mocy w nią rzucił, że wiecie, ledwo teraz coś może zrobić.
The flaming heart? He used to keep it in a box that was warm to the touch. Said he'd found it somewhere in the Elkrinus mainland, in the swamps where he claimed his origin.
Ciepłe serce, a płonące serce, sorry.
He said it had come at a great expense.
Can you be more specific?
Tak jakby mało wam to mówi, nie?
It's a small valley in the heart of Innisith. Perhaps that is where you'll find the answers you seek.
I'll stop him, Professor.
If that happens, you'll have succeeded where I failed.
Don't be so hard on yourself. You can't take responsibility for other people's actions, only your own. As far as I'm concerned, you've done nothing but help.
Teraz cię zabiję.
Well, that may be. Atonement
A nie, to ja byłem pozytywny, a to spoko. Wyjściem z piekieł. Podziel się swoimi odkryciami z prorokinią. Uuu, to mocno ruszyliśmy fabułę. Wydaje mi się, że nawet byśmy to by oznaczało, że mniej więcej skończyliśmy nowy Ashos. Tak, chyba tak, bo większość wyspy została zwiedzona. Powiem wam, że ma mniejsza dużo wyspa niż ten kontynent, tak jakby, a o dużo ciekawsza. Naprawdę, a teraz zastanawiam się, bo wiecie, jak się jarałem tym nowym Ashos. Ciekawe, jak będzie wyglądała trzecia lokacja, czyli ta! Bestia. Bo z 10 tysięcy odcinków nie spędzę. Okej. Jesteśmy na pierwszej wyspie, bardzo ładnej wyspie zresztą. W ogóle ta gra jest bardzo ładnie zrobiona. Klimatyczne miejsca, muzyka przygrywa bardzo fajnie, naprawdę. Muzyka jest bardzo dużym plusem dla tej gry. I dbałość o szczegóły, te tekstury są na wysokim poziomie, ogólnie postacie są fajnie zrobione. Może laski nie wszystkie są jakieś ładne, ale tam już pomijmy. Jak ktoś grał Gothica 4, znaczy Arkanie, bo to nie jest Gothic, moim zdaniem, to wie, co to znaczy brzydka kobieta. Co się stało lagę. Zapiszę grę, bo boję się, że gra może się wysypać. Nie zgadniecie, gra się wysypała. Tak, ona nie lubi zaskakiwać. Ona po prostu się wysypuje, bo lubi i bo lubi nie zaskakiwać. Ale powiem wam, że tak jak się mi wysypała, to znalazłem takie zarąbiste porównanie biologiczne. Ona zachowuje się trochę jak białe krwinki w organizmie. Wszystko, co obce, zostaje od razu atakowane. Czyli jak zminimalizujecie tą grę, co jej się nie podoba, to jest wysypka. Czasami nawet jak włączę program do nagrywania typu Action, bo tylko Actionem nagrywam te gry, też się wysypuje. Czyżby Gandahor się tu pojawił? Czy mi się wydaje? Nie, to nie jest Gandahor. Ej, ty chłopie nie żyjesz przecież. A nie, ty jesteś jakby skrzeszony.
Ludzie, mamy bosika. To może być bardzo ciekawa akcja. Zwrot.
Son of a bitch. I watched you die, Sordahon.
I taki ładny tekst na start.
Consider my presence a testament to my master's power.
O, chciałbym mieć twoją maczugę.
The last time we met, you could barely lift your sword.
The last time we met, Rogdor cut you down like an infant.
Dobre, dobre, to mi się podobało.
Perhaps you can do better.
I'm counting on it.
Okej. Teraz ci sam coś tam, Sordahonie, pokażę dlaczego zrobiłem łucznika i dlaczego uważam go za najlepszą postać przeciwko jakimkolwiek silniejszym pojedynczym przeciwnikom. Patrz. Teraz, przyjacielu, cię zamrożę. Albo przynajmniej spowolnię. A teraz wpakuję w ciebie taką ilość strzał, jeszcze przy okazji tryb snajperski mi zwiększy obrażenia, że stracisz 3/4 życia. To właściwie to na 4/5. Teraz ponownie spróbuję cię zamrozić, może dwa razy się na to uda. Nie, ale jesteś spowolniony, jesteś w stanie mnie doścignąć, a z powrotem wykończyć się taką ilością strzału, że się obstrasz. To jest właśnie siła. Dziękuję i dobranoc. I chyba dostanę twoją maczugę. Dostanę swoją maczugę, powiedzcie. Ona jest ulepszona plus 20. Opoka. Tarcz nie noszę. Super ciężka. Kryształ punktów. Wytrzymałość plus 10. Panowie i panie, uwaga, będziemy chodzić jednak z dwuręczną maczugą, ponieważ jest 3 razy lepsza od naszej obecnej. 3 razy lepsza. 3, 3, 3, 3, 3 razy lepsza. 3, 3, 3, 3. Gdzie ona jest? Gro, nie mówcie, że nie mogę jej wykorzystywać. Gro, nie rób mi tego. Jesteś. Czemu ci nie mogę założyć? Wymagana siła 43 gro. Spokojnie, zdobędę taką siłę. Mogę ci ulepszyć? Nie mogę ci ulepszyć. Co dodajesz? Siła plus 15%. Pięknie. Regeneracja mana plus 2. W dupie to. Regeneracja plus 2. Ciekawe. Regen ogłuszenie plus 2. Super. Opokę bym chętnie sprzedał, ale najpierw muszę pozbyć się dużej ilości sprzętu, który jest mi niepotrzebny. A więc nara. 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 Dobra, już nie mówię nara, bo to jest żałosne. Ale panowie i panie, znaleźliśmy broń, która pomoże mi zniszczyć całą tą planetę. Tak, jeden ciosem całą planetę zniszczę. On był takim kozakiem, że sam nosił tarczę i taką właśnie maczugę, kurczę, i ona jest wręczna, nie? Wiecie co? Wiecie co? To wygląda kozacko. A ona daje wytrzymałość plus 15%, dużo odporności i od dzisiaj schodzę i z tarczą. Ponieważ tarcza nie zmienia nam nic. Nie, coś tam chyba zmieniała, prawda? I dlatego z nią nie chodziłem, nie pamiętam.
Ale dzisiaj chodzę, bo wygląda, no nie powiecie, że wygląda, że nie wygląda przekozacko. A przekozackość to jest to, czego pożądam. Ragnarok pożąda epickości, a ja kozackości. Tak, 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 tak. Czyżby to było ten 44 wymaganej siły? Czyżby, czyżby? Tak! Tak. No. Panie, panowie, od tego momentu już nie chodzę z tarczą. <laughs> A więc tarcza idzie na sprzedaż. Czy się z tego powodu nie cię mogę ulepszyć? Jakim cudem mogę ją ulepszyć? Jakbym miał 22 drewna, to bym to nawet chyba zrobił. Ale ona i tak ma 1696 obrażeń. Powiem wam, że nigdy się nie cieszyłem tak z bossa w grze. Ten boss to był coś pięknego. O, siema laska.
You missed the action upstairs.
What are you talking about?
Sordahon decided to pay us a visit.
He's dead!
No, tak średnio.
He was.
Znaczy, nie żył.
Something brought him back. I took care of it, but Gandahar is getting stronger every day we delay.
Rrr. Rrr, laska.
All the more reason for us to meet up with the others.
Rrr.
We should hurry before they start without us.
Czemu ładne dziewczyny nie noszą takich
Start what?
Planning?
koszulek jak ona, a te grube, takie wiecie,
4.
The assault on Vakmar.
brzydsze, wolą nosić takie koszulki i chcecie zjeść kanapkę i wam przychodzi taka
You were gone. Rogdar summoned the word.
They're mobilizing already?
kobieta i tak czujecie, że już nie chcecie jeść kanapki, bo wam się tak nie chce już, wiecie.
Yes. In the Prophet's chamber.
Takie bleh.
Wait, Darfa. You seem upset. Did I miss something?
Co jest Darfa?
We all thought you were dead. Believe it or not, having you around put a lot of wind in our sails.
Czemu myślicie, że nie żyję? Ja jestem super nieśmiertelnym głównym bohaterem gry.
All of us. I don't need to tell you this is an uphill fight.
To co to teraz tym ciuremciem?
No. I understand. What about you?
Rrr.
Miss me?
Don't get ahead of yourself.
Ej, nie przesadzaj.
Must be something else then.
Laska, no.
Look, can you save this for later? We really shouldn't keep them waiting.
Aha, tak, tak.
I agree completely.
Wait. I was worried about you.
Ciekawe, jak ty wyglądasz bez tego.
Just thought you should know.
Może ty masz takie królicze zęby do brody, nie? I tak...
Hope I'm not interrupting.
Nie.
Not at all.
Z tą maczugą tego już się niczego nie boję.
Good. Now, what did you find?
Ty masz fajne włosy, tej.
Seems Gandahar was behind the destruction of the old university in New Ashos. He was experimenting with the Verita when he lost control. A group of mages managed to stop the spread, but not before the Verita destroyed the old university. But the Mages Guild disbanded. There's nothing to stop it if it overpowers him a second time.
Magic like that hasn't been seen since the time of the Thearchs.
He used some kind of artifact as a catalyst.
Płonące serce demona. Za swoje płonące serce demona?
Interesting.
Niesamowite. Nie, nawet się nie przestraszył.
A man by the name of Master Kayneth seems to believe Gandahar may have found it in a swamp just north of Tarmathar.
Wyjątkowe jak na takie gry. A teraz bagna. Super, lubię bagna.
And you believe you'll find answers in this Swamp. Well, follow your intuition. The better we know our enemy, the more prepared we'll be.
Zgadzam się z tobą w 100%.
Will I have time?
I'll take care of that. You do what's necessary. We're following your lead. You did defeat him once before, after all.
Ciekawe, jak to wyglądało. Z tego co kojarzę, znaczy co czytałem w recenzjach i tak dalej, jedynka zapowiadała się jako polski Oblivion, wiecie, coś co miało być po prostu niesamowite, okazało się, że gra
I didn't defeat him. I lost 5 years of my life, rotting in Ganondorf's dungeon, just for taking a stand.
Maybe so, but you put fear in his heart.
jest średniakiem. Jakby raz zła, ale też niczym się nie wybija.
The fact that he locked you up is proof of that, and it's the only reason any of us still have hope.
Za to dwójka podobno sprzedała się bardzo dobrze. I nie dziwię się, bo jest zrobiona bardzo fajnie.
I'll teleport you wherever you need to go, whenever you're ready.
Potrzebuję więcej czasu, poczekaj chwileczkę.
When you're ready, then.
Thanks.
Najpierw chciałbym porozmawiać z Kowalem, sprzedać mu po pierwsze lucik, bo dawno nie sprzedawałem, a zobaczę, może ta tarcza jest na przykład coś warta. Cześć. Ty masz jakieś fajne nowe rzeczy. Masz to, coś co mnie interesuje. Jak ja mam w ogóle spodnie na łucznika? Bo nie kojarzę nawet. Dobra, mniejsza. Buty. Celność minus 2%, celność minus 2%, czyli nie dla łucznika. Wybór i domyśliłeś się. Elficki łapacz, broń dwuręczna. Posłuchajcie, bronie się zaczynają robić nieziemskie tutaj. Wiecie co? Chyba zaraz zapatrzę się w to. Tak, i to będzie chyba dobry pomysł. I jakiś fajny łuk, łuk kompozytowy, nie interesuje mnie. Słowa groźba, broń dwuręczna. No, na razie się nie umywa do tego, co właśnie zdobyłem, więc nawet nie patrzę, ale posprzedajemy. Ile za to dasz? 900... Wiecie co? Nie wiem, czy się opłaca sprzedawać coś w tej grze. Wykonywanie questów... Nie, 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 to jest mój łuk i ja na razie ci go nie... 186, 186, ulepszony, 180, 180, plus 9. W ogóle, bierzemy. Nie, poczekajcie, innym łukiem strzelam. Strzelam tym. 230, 230 plus 8. Chyba coś podobnego, więc nad. Dobra, na razie zostańmy przy tym łuku. Jak znajdę jakiś naprawdę fajnie wyglądający, to się nie zapatrzę. To wszystko idzie na sprzedaż. To też idzie na sprzedaż, to też. I co mnie interesuje? Tarcze też pójdą na... albo nie. Tarcza wielka. Ile za to byś dał? 1900, 905. No okej. Nie powiem, żeby mnie to jarało, cieszyło, że to tak, ale dobra. I teraz bierzemy nową elfickiego łapacza i to będzie broń, którą będę się teraz posługiwał. Znaczy, jeśli chodzi o broń sieczną. Wydaje mi się, że będzie mógł ją zrobić na bardzo silną broń. Nawet jak dobrze pójdzie, to dość zbliżoną do obrażeń broni tej maczugi, co zdobyliśmy. No oczywiście sądzę, że będą się obrażenia raczej kręciły przy 700.
<laughs> 6, 6, 6. Tak, i zostajemy przy ataku demonicznym. Dałem jakiś kryształ, nie wiem jaki. Wytrzymałość plus 3, ej, w sumie nie jest źle. W sumie nie głupi kryształ, nie stąd co wsadziłem. I to idzie pod nie, to idzie pod dwójkę. Tak, pod trójką jest to i pod jedynką łuk i mój kołczan. Jaki? Kołczan oko myszołowa. Mniejszy zasięg, mniejsza szybkość strzelania, ale celność plus 0. Ten na razie się sprawdzał. On jest nieulepszony, to wiecie co? Ja go nie mogę ulepszyć, mam skórę. Okej. Jak wygląda nasza nowa broń? Aha, to jest w ogóle taki rodzaj broni, czyli to jest włócznia. No, znaczy było widać, ale tak nie, jeszcze takim czymś nie walczyłem w ogóle.
Hey, I'm warning you.
Ciekawy system walki, powiem wam. No, coś nowego w końcu się pojawiło. To jest schowana broń, czyli po prostu ją trzymamy jak strażnik. Chcesz o czymś jeszcze porozmawiać?
So.
Done. Sounds like you've got.
Okay.
Wait, I.
Well, I hope so.
Will. Do I need to spell it out?
A, wyrwiemy ją do końca gry, zobaczycie. Ale okej. Tak, umiem wyrywać laski, niestety tylko w grach. <laughs> Komnata. Czas na bagna. Na pokątną. I witamy na bagnach. Fajna ta broń. Naprawdę fajna. Ale bagna zwiedzimy już w następnym odcinku, na który z tego miejsca serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej! Znowu powiedziałem do zobaczenia. Inaczej, muszę wymyślić, poczekajcie, zanim skończę odcinek, wymyślę jakąś nową formułę na koniec. Z tego miejsca serdecznie zapraszam na kolejne odcinki z Two Worlds, jak i z innych projektów. Big Yo! Dobra, no. Cześć.